Kurwa, w oktagonię, ty debilu, kurwa, ty debilu, kurwa.
Wychodzi z oktagonu do szatni. Marcin, każdy zawodnik od kiedy przychodzi się do oktagonu i się wypłatę daje komuś?
Ty debilu, gnoju narobiłeś. Słuchaj, słuchaj, nie chcę w ten temat brnąć, więc uszanuj to, że chcę tylko, kurwa, powiedzieć, że ci wypłacę.
Kurwa, no. Jezu.
Z lewej albo z prawej. I utnijmy ten temat, bo ci, kurwa, bo ci zaraz, bo naprawdę, bo zaraz pogadamy, kurwa, trochę inaczej.
Kurwa, jak masz, Marcin, obie lewe, to z czego ty chcesz wypłacać? No jak pogadamy? No jak pogadamy?
No pogadamy tak, że, kurwa, swoją wypłatę wziąłeś razy 100, kurwa, więc ty, kurwo, jebana, ci, kurwa, teraz, kurwa, jebana, kurwa, zaraz zrobię partyna, ci wyjebie w ten pusty łeb, kurwa,
Patrz na mnie! Patrz na mnie! Jak pogadamy? Kurwa, śmieciu, kurwa, teraz to przegiąłeś, kurwa.
Marcin, masz drugą! Marcin, ej, masz
ci wyjebie, zaraz zobaczysz.
Teraz to, kurwa, przegiąłeś.
drugą, weź, popraw.
Czemu ja zawsze muszę być między tymi, którzy się biją, no?
Kurwa.
Albert, jak tam?
Mandarynką? Mandarynką rzucił?
Jak zwykle stoicki spokój, wiesz, chłopak.
To za kurwa przygłup, mandarynką rzucać, kurwa, szanuj jedzenie, człowieku, kurwa. Ty.
Masz drugą.
<laughs> Jaki argument?
Daj, przyda się, kurwa.
Dobrze, dobry argument, bo szanujemy jedzenie. Panowie, siadajcie. Marcin, bo tron ci się przesunął.
Kurwa.
Albert, ty masz takiego pecha do tych roastów.
Nie,
Kurwa.
Zawsze się napierdalają.
<clears throat> Halo,
szkoda,
Ale zawsze
halo.
Marcina
obok
To za kurwa
piątek nie
niego, zobacz, nie?
przygłup.
było, to by go kurde tam połamali.
Ale chcę jeden temat dokończyć z tym.
No spadła. Chcesz? Moja spadła.
Ty, no znowu mój telefon poleciał.
Remi, słyszysz?
No, trzymaj.
Moja.
Chcę jedną rzecz jeszcze powiedzieć na ten temat, bo chcę skończyć ten temat.
A jest jeszcze jedna, bo były trzy.
Nie, no to jest jakiś żart. <laughs> Dobrze, że Federacja Clout jeszcze nie było akurat w sklepie, jak pojechałem kupić, dobrze to ten sam.
Znowu telefon?
A dobra, jeszcze działa, ale już stan jest krytyczny, panowie.
Ledwo, ledwo.
Spadł z tyłu.
Słuchaj, do
Nie,
To.
soboty już jest niedużo czasu.
nie.
Dobra, ale w każdym razie będzie nowy. Panowie, wróćmy. Zawalczyłeś i nie dostałeś wypłaty.
Tak, tak.
Marcin,
Ale masz kontrakt, czy nie masz